Od chwili narodzin zostajemy wrzuceni w zbiorowy nurt, który popycha nas w stronę zachowań z góry ustalonych. Szkoła uczy nas myśleć w sposób jednolity, społeczeństwo nagradza tych, którzy się dopasowują, i po cichu karze tych, którzy odważą się odejść od masy. Ta tendencja do życia w stadzie nie jest jedynie kulturowa, lecz również instynktowna, odziedziczona po przodkach, którzy zależeli od grupy, aby przeżyć. Problem polega na tym, że we współczesnym świecie ta potrzeba przynależności zamieniła się w niewidzialne więzienie, które powstrzymuje jednostki przed odkrywaniem siebie i przed autentycznym życiem. Kiedy obserwujesz tłum, zauważasz coś niepokojącego, większość porusza się bez zastanowienia, kierowana sygnałami zewnętrznymi, cudzymi opiniami i gotowymi nar. Ludzie nie rozważają własnych wartości, nie zatrzymują się, by sprawdzić, czy to, za czym podążają, rzeczywiście ma dla nich sens. Konformizm maskuje się jako bezpieczeństwo, lecz w istocie jest środkiem znieczulającym na lęk przed samodzielnym myśleniem. Wybierając życie w stadzie, oddajesz ster swojego życia siłom, które nie mają żadnego interesu w twoim szczęściu. Pragnienie, by nie zostać odrzuconym, jest tak silne, że wielu woli żyć w kłamstwie niż ryzykować samotność. Dlatego widzimy mężczyzn i kobiety zastygających w sztucznych rolach, noszących społeczne maski, które ukrywają, kim naprawdę są, tylko po to, by dalej pozostawać w grupie. Akceptacja staje się walutą, rezygnujesz z autentyczności w zamian za powierzchowne oklaski. Tyle, że te oklaski nie karmią duszy, a prędzej czy później pustka wewnętrzna objawia się z brutalną siłą. Życie w stadzie stwarza iluzję komfortu, ale jednocześnie utrzymuje ludzi w nieustannym stanie psychicznej niedojrzałości. Nie podejmują decyzji, płyną z prądem. Nie tworzą przekonań, powtarzają to, co usłyszeli. Nie budują sensu, kopują gotowe wzorce. Tego typu życie może wydawać się łatwiejsze, ale odbiera jednostce możliwość rozwoju. Możesz tak przetrwać, ale nigdy naprawdę nie będziesz żyć. Zerwanie ze stadem nie oznacza pogardy dla innych, lecz wybór drogi, która nie jest ograniczona strachem przed dezaprobatą. To decyzja, by kwestionować dominujące idee, szukać wiedzy poza powierzchnią, doświadczyć bólu samotności, aby zdobyć wolność autonomii. To ścieżka, która wymaga odwagi, bo stracisz komfort jednomyślności. Ale to także jedyna droga, która prowadzi do przebudzenia prawdziwej świadomości. Rozejrzyj się, ile marzeń widziałeś porzuconych tylko dlatego, że to się nie da albo nikt nigdy tego nie zrobił? Ile pasji umarło, zanim się narodziło, bo większość wyśmiała lub zlekceważyła? Presja stada zabija przyszłość, zanim ta zdąży się urzeczywistnić. Ta przedwczesna śmierć marzeń tworzy całe pokolenia sfrustrowanych ludzi, którzy zadowalają się jedynie tym, że istnieją. Stado specjalizuje się w ośmieszaniu wszelkich odchyleń od normy. Jeśli mówisz inaczej, jesteś dziwny. Jeśli myślisz inaczej, jesteś szalony. Jeśli działasz inaczej, jesteś egoistą.
Ta nieustanna społeczna kontrola działa jak niewidzialny bat, trenujący każdego, by pozostawał w stadzie. Strach przed ośmieszeniem jest jedną z najpotężniejszych broni konformizmu. A jednak tylko ten, kto wytrzyma ten strach, może być naprawdę wolny. Życie poza stadem nie oznacza bycia aspołecznym czy izolowania się od świata. Wręcz przeciwnie, to uznanie, że najautentyczniejsze więzi pojawiają się dopiero wtedy, gdy pokazujesz się takim, jakim naprawdę jesteś, bez masek. To w ciszy twojej indywidualności odnajdujesz ludzi, którzy także odrzucili stado i którzy mogą dzielić z tobą podróż wzrostu, a nie stagnacji. Początkowa samotność boli, lecz otwiera przestrzeń dla prawdziwych więzi. Droga autonomii wymaga nauczenia się krytycznego myślenia. Kwestionowania nie tylko innych, ale i samego siebie. Rozpoznania, kiedy twoje wybory są owocem społecznego warunkowania, a kiedy rezultatem prawdziwej refleksji. To nie jest łatwe zadanie, bo stado oferuje gotowe odpowiedzi, podczas gdy myślenie indywidualne wymaga wysiłku, cierpliwości i zdolności zmierzenia się z dyskomfortem niepewności. Stado żyje powierzchownymi pewnikami, podczas gdy wolna jednostka musi nauczyć się żyć z pytaniami bez odpowiedzi. I to właśnie ta przestrzeń wątpliwości otwiera drzwi do głębokich odkryć. Tylko ten, kto potrafi znieść brak absolutnych pewności, może badać nowe sposoby życia. Niepewność, która tak przeraża większość, jest kolebką kreatywności i prawdziwej przemiany osobistej. Współczesny świat, z potokiem informacji i bodźców, jeszcze bardziej wzmocnił zachowania stadne. Media społecznościowe zamieniły opinie w mantry powtarzane masowo, a algorytmy wzmacniają tylko to, co już jest popularne. Presja, by dostosować się do zbiorowości, nigdy nie była tak silna jak teraz. I właśnie dlatego nigdy nie było tak konieczne, by się jej przeciwstawić. Opór wobec stada oznacza odmowę bycia zaprogramowanym przez powierzchowny nar. To dostrzeżenie tego, co poza hałasem, uciszenie krzyków tłumu i wsłuchanie się w sumienie. To nie arogancja, lecz akt psychicznego przetrwania. Życie w stadzie może dać ci przynależność, ale kosztem skolonizowanego umysłu. Jeśli chcesz być naprawdę wolny, musisz nauczyć się myśleć samodzielnie, nawet jeśli zapłacisz za to swoją popularnością. Konformizm nie jest tylko indywidualnym wyborem, jest częścią społecznej maszyny. Rządy, korporacje i całe systemy zależą od ludzi posłusznych i przewidywalnych. Stadem łatwo manipulować, łatwo je kontrolować, łatwo wykorzystywać. Autonomiczna jednostka natomiast jest nieprzewidywalna, zadaje pytania i dlatego staje się niebezpieczna dla tych, którzy chcą utrzymać status quo. Dlatego właśnie społeczeństwo zniechęca do niezależności, ona zagraża fundamentom zbiorowej kontroli. Większość żyje tak, jakby życie było tylko odhaczaniem obowiązków, płaceniem rachunków i podążaniem za narzuconym cyklem.
Pracują w zawodach, których nienawidzą, kupują rzeczy, których nie potrzebują, gonią za wzorcami, których sami nie wybrali. Stado żyje na autopilocie, znieczulone iluzorycznym komfortem rutyny. Kto się temu sprzeciwia, bywa nazywany buntownikiem, ale może być jedynym naprawdę przebudzonym. Samotność jest nieuniknioną ceną wolności. Nie da się iść własną drogą, nie idąc w pewnym momencie samotnie. To doświadczenie jest trudne, bo ludzki umysł woła o przynależność. Ale to właśnie w samotności wzmacniasz siebie, odkrywasz swój wewnętrzny głos i tworzysz fundamenty życia, które nie potrzebuje potwierdzenia ze strony masy. Później ta samotność zamienia się w cichą siłę. Odwaga, by wyjść ze stada, jest rzadka, ale głęboko potrzebna. To akt, który redefiniuje nie tylko twoje życie, ale również otwiera przestrzeń, aby inni zobaczyli, że istnieje alternatywa. Jednostka, która odważy się być wolna, inspiruje po cichu dziesiątki innych, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy. Autentyczna buntowniczość jest zaraźliwa, a twoja obecność może być iskrą, która obudzi uśpione umysły. Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że wielcy myśliciele, twórcy i wizjonerzy historii byli właśnie tymi, którzy odmówili podążania za stadem. Spotykali się z krytyką, drwinami, a nawet prześladowaniem, lecz pozostawili ślady, które trwają do dziś. To dowód, że droga indywidualności może być samotna w teraźniejszości, ale buduje dziedzictwo, które przekracza czas. Prawdziwa wolność nie polega na byciu ponad stadem, lecz poza nim. Nie chodzi o dominację nad innymi, lecz o to, by nie być zdominowanym. Nie chodzi o krzyczenie głośniej niż tłum, lecz o pozostanie niewzruszonym w ciszy, gdy wszyscy krzyczą. Wolność polega na tym, by nie musieć niczego udowadniać stadu, lecz żyć zgodnie z tym, co twoje sumienie uznaje za prawdziwe. Życie poza stadem to wybór, który odnawia się każdego dnia. Ponieważ presja, by wrócić do zbiorowości, jest nieustanna, a pragnienie akceptacji nigdy całkowicie nie znika. To ciągła wewnętrzna walka, wymagająca czujności i dyscypliny. Ale za każdym razem, gdy ponownie potwierdzasz swoją autonomię, twoje wnętrze się wzmacnia, a niewidzialne więzienie staje się coraz bardziej odległe. Ostatecznie większość zawsze wybierze drogę masy. I to w porządku, wolność nie musi być dla wszystkich. Ale jeśli czujesz, że coś tobie nie pasuje, że istnieje głos wewnętrzny proszący, by zerwać z jednolitością, wiedz, że nie jesteś sam w tym doświadczeniu. Odrzucenie stada jest aktem cichej odwagi i może być jedynym sposobem, by naprawdę żyć, a nie tylko istnieć.